Dobry, witajcie. Dzisiaj się zastanówmy, a co gdyby mieć tak licznik prędkości na swoim telefonie i byśmy mogli go sobie użyć do rowera. Jest bardzo fajna do tego aplikacja, co się nazywa, już powiem, aplikacja się nazywa Digital Dash. Do niej będziecie mieli link w opisie. Uwaga, jest promocja, więc nie wiem, czy zdążycie. Trzeba się śpieszyć. Na razie ta aplikacja jest za zero złotych. Dobra. Tu mamy nasz restart licznika. Można sobie go przełączyć albo na mile, albo na kilometry na godzinę. Aktualnie nie jestem w samochodzie ani na rowerze, ale wiem, że to działa. O, tutaj jest nawet taka opcja, że jak to przyciśniemy, można sobie kolory zmieniać. Uuu, super. Mamy sobie niebieski. Albo czerwony. O, można sobie własny kolor dopasować, też fajna opcja. Tutaj pokazuje nam dystans, jaki przejechaliśmy z użyciem tej aplikacji i jak długo jedziemy. Więc kiedy rozpoczęliśmy, jaką maksymalną prędkość, średnią prędkość, wysokość, kierunek, nawet jak mamy włączoną lokalizację, to nam pokaże lokalizację nawet. Możemy sobie przyjechać na mapę i jak będziemy jechali samochodem, to będzie mapa, co nie? To na mapie to się pokaże, w którym miejscu jedziemy. Możemy sobie zmienić na satelitę na przykład, na hybrydowy albo na teren. Tu jest opcja do roweru, czyli bicycle i car do auta. Tak, tu mam na przykład przykładową trasę, którą ktoś zaprojektował, między innymi twórca tej aplikacji, sobie obejrzmy. Ktoś testował tą aplikację, więc trasy dodał. Jest pokazane, jak samochód jeździ. No to jest na najszybszym tempie, nie?
Tutaj nadal nawet mamy wykres prędkości w tym miejscu i wysokość, nad jaką się znajdował samochód. Aplikacja przydatna, możemy też wyeksportować do Excela. Możemy sobie później udostępnić przez jakikolwiek komunikator. Dobra, co jeszcze jest do, do pokazania w tej aplikacji? Mamy ustawienia. Możemy na przykład zaznaczyć, czy mamy włączony ekran. Ja polecam, żeby był włączony ekran. Na przykład jedziemy samochodem, co nie? Nagle się ekran wyłączy i nie wiemy, ile jedziemy. Czy ma być włączony G P S? No, zawsze radzę, żeby był włączony, bo inaczej może nie pokazywać dokładną lokalizację. Chociaż, tak myśląc logicznie, jak nie włączymy G P S-a, to nawet nie będzie nam działać prędkość. Interwał aktualizacji, czyli co zero minut. Ym, a nagrywanie, y, tej trasy, czyli ma być zero metrów, pięć metrów, dziesięć metrów, dwadzieścia metrów, czterdzieści metrów, sto metrów ma nagrywać. Się podzielić w aplikację. No i to chyba na tyle. Aplikacja jest bardzo przydatna, na pewno się przyda nam w samochodzie, więc możemy sobie ją pobrać. Czemu to jest więcej aplikacji w App Store? Jest Google Play. Dobra, właśnie skopiuję sobie link do aplikacji. Aplikacja jest znakomita, jak na przykład tam się licznik w samochodzie popsuje. Dziękuję za krótki filmik i życzę miłego dnia. Jak widać, na razie jest jeszcze promocja. Pa!